Dzień dobry, mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku. Dzisiaj zapraszam Was na taki odcinek porównawczy. Popatrzymy sobie na czas past simple i present perfect, bo to są oba czasy, które w jakiś sposób są używane do mówienia o tym, co się stało, co się wydarzyło, ale bardzo są różne i jednak myli nam się czasami, dlaczego present perfect może być używany, czy powinien być używany w pewnych kontekstach, w pewnych sytuacjach, a past simple w innych. Możemy powiedzieć: I've done it, I finally done it. Co znaczy, że wreszcie to zrobiłem, udało mi się. Jest jakiś związek z teraźniejszością. I did it last week. Zrobiłem to w zeszłym tygodniu. I've done it, I did it last week. I've just done it, I did it 2 months ago. Podobnie moglibyśmy sobie pomyśleć o na przykład czasowniku cook. I've just cooked dinner for you. It's ready here on the table. Albo powiemy w czasie past simple. I cooked really nice dinner last Thursday for my family. Widzicie różnicę? W present perfect mówimy wtedy, kiedy coś ma związek z teraźniejszością. Obiadek jest ugotowany, czeka na Was na stole. I've cooked dinner. I cooked dinner on Thursday for my family. To jest przeszłość, wiemy, kiedy to miało miejsce i jest to całkowicie odcięte w przeszłości. Natomiast tutaj I've cooked dinner jest w jakiś sposób związany z teraźniejszością. Przygotowałam dla Was też prezentację, żebyście mogli sobie porównać te dwa czasy. Popatrzmy. Present perfect versus past simple. Porównujemy te dwa czasy. Present perfect, czas teraźniejszy, on zaliczany jest do teraźniejszych, dlatego że sytuacje, o których mówimy, w jakiś sposób są związane z teraźniejszością. Coś, co się zaczęło w przeszłości i nadal ma miejsce. Na przykład nadal mieszkam w miejscu, w którym zaczęłam mieszkać 15 lat temu. I have lived here for 15 years. Natomiast past simple, coś, co zaczęło się i zakończyło w przeszłości oraz gdy wiemy dokładnie, kiedy coś się stało. Dokładnie, czyli na przykład w zeszłym tygodniu, 2 lata temu albo wczoraj. I jak popatrzymy sobie na określenia czasu dla present perfect, Będziemy mieli takie jak already, czyli już, yet, również już, ale używane w pytaniach i w przeczeniach, czyli powiemy I've already finished, have you finished yet? I haven't finished yet. All my life, przez całe moje życie. Jeśli lubię jeść czekoladę przez całe moje życie. I have liked chocolate all my life. I nadal ją lubię. For many years, przez wiele lat, since last year, od ostatniego roku, od zeszłego roku. Pamiętamy, rozmawialiśmy już na ten temat for, przez jakiś okres czasu i aż do teraz, nadal jest to prawdziwe. Since, od jakiegoś momentu w przeszłości i nadal jest to prawdziwe. W pytaniach i w takich zdaniach, kiedy pytamy o jakieś doświadczenie życiowe, have you ever met anybody famous? No, I've never met anybody famous. Recently, just, czyli niedawno albo właśnie dopiero co. I have recently completed my course, so I'm very happy about it. Niedawno ukończyłam swój kurs i dlatego jestem bardzo szczęśliwa. I've just passed my exam. Właśnie przed chwileczką zdałam egzamin i też jestem super szczęśliwa. Mam już w ręku ten papierek, jestem bardzo zadowolona. Natomiast past simple, jakie mamy określenia czasu? Oczywiście słówko ago to może być many years ago, 3 days ago. Słówko last, czyli ubiegły, w ubiegłym, last week, last year, last summer, last January. When we were younger, wtedy kiedy konkretnie mówimy o czymś, co się wydarzyło, gdy byłam młodsza, gdy miałam 7 lat, gdy chodziłam do podstawówki. In, w konkretnym roku, in 2004, in 19th century. Yesterday, również możemy powiedzieć wczoraj i wtedy jest to określony czas, wiemy dokładnie, kiedy coś się stało, używamy past simple. Kolejny slajd. Chciałabym, żebyście popatrzyli i zastanowili się nad różnicą pomiędzy zdaniami, które dla Was przygotowałam. Będę robiła przerwę, zanim powiem Wam, jaka jest różnica i dlaczego jedno zdanie jest present perfect, a drugie w past simple, pomimo że przecież są podobne. Have you ever been to Norway? Present perfect. When did you last go to Norway? Past simple. Pierwszy czas, present perfect, bo zadajemy pytanie o jakieś doświadczenie życiowe. Czy byłeś kiedykolwiek w Norwegii? Czy wiesz, jak ona wygląda? Jaki związek z teraźniejszością? No jeśli ktoś był w Norwegii, to ma jakieś wspomnienia, ma jakieś odczucia, ma jakieś zdania na temat tej Norwegii. A takie pytanie have you ever zawsze, zawsze w present perfect. When did you last go to Norway? Pamiętajcie, zawsze kiedy mówimy when, czyli wiemy, kiedy coś się stało, wtedy używamy past simple. When did you go to Norway?
Następna para z tym samym czasownikiem. We have visited New York many times. We visited New York last summer. Jaka jest różnica? Pierwsze zdanie mówi nam o życiowym doświadczeniu. Odwiedziliśmy Nowy Jork wiele razy, byliśmy tam wiele razy. W jaki sposób jest to związane z teraźniejszością? No zapewne, skoro wiele razy, to lubimy tam być, lubimy tam jeździć, lubimy tam wracać, coś nas ciągnie do tego Nowego Jorku. Mamy jakieś pozytywne odczucia z Nowym Jorkiem związane. We visited New York last summer. Byliśmy w Nowym Jorku w zeszłe lato. Kiedy mówimy konkretnie, to nawet jeśli mamy fajne zdjęcia i miłe wspomnienia z tego czasu, to najważniejsze jest to, że powiedzieliśmy, że konkretnie last summer, ubiegłego lata, byłem w Nowym Jorku i wtedy już musimy to powiedzieć w past simple. My friend and I have just fallen out. My friend and I fell out last week, but it's okay now. Czyli pierwsze zdanie, właśnie się pokłóciłyśmy, a w drugim zdaniu pokłóciłyśmy się w zeszłym tygodniu. Dlaczego pierwsze jest present perfect? Ano wynika z niego, że prawdopodobnie nadal jesteśmy pokłócone i nie rozmawiamy ze sobą, pewnie są jakieś negatywne emocje. A w drugim zdaniu past simple, last week, wiemy kiedy. Sytuacja zakończona, wydarzyła się w przeszłości. I have lived in this house all my life. I lived in this house when I was a child. Czy widzicie różnicę? Mieszkam w tym domu całe życie. Nadal w nim mieszkam. To jest zdanie w present perfect. A drugie zdanie, I lived in this house when I was a child. W tym domu mieszkałam, gdy byłam dzieckiem. Ale już nie mieszkam, przeprowadziłam się. Past simple, sytuacja, która miała miejsce w przeszłości. Kolejna para. I think I've seen this film before. I saw this film in January. Pierwsze zdanie w present perfect, bo mówimy to, chyba już widziałam ten film. Coś mi się kojarzy, coś pamiętam. Nie jestem przekonana, czy chcę znowu go oglądać. I've seen it before. Ale nie mówimy dokładnie kiedy. I saw this film in January. Mówimy dokładnie, kiedy to się wydarzyło. I dlatego musimy użyć past simple. Kolejna para zdań. I've never met an Italian person. I didn't meet any Italian people on my trip. Nigdy nie spotkałem Włocha. Nie spotkałem żadnych Włochów na mojej wycieczce. Dlaczego pierwsze zdanie jest present perfect, a drugie w past simple?
Pierwsze mówi nam o doświadczeniu życiowym. Nigdy nie spotkałem nikogo z Włoch. Nie miałem przyjemności poznać żadnego Włocha ani żadnej Włoszki. Drugie zdanie mówimy kiedy. Tutaj nie mamy określenia, w jakim to było roku czy miesiącu. Tutaj mówimy on my trip, czyli podczas mojej wycieczki nie spotkałem żadnych Włochów. Też jest to bardzo konkretne określenie czasu. On my trip, moglibyśmy powiedzieć during my trip. Kolejna para. Wow, have you cut your hair yourself? Yes, the first time I cut my hair was when I was 15. Ten sam czasownik, cut, to jest czasownik nieregularny, pamiętamy. On ma we wszystkich tych trzech kolumnach taką samą formę, cut, cut, cut. Have you cut your hair yourself? Present perfect. The first time I cut my hair was when I was 15. Past simple. Dlaczego? W pierwszym zdaniu możemy się domyślić, że osoba, która zadaje pytanie, w tej chwili patrzy na osobę, która obcięła sobie włosy. Wow, have you cut your hair yourself? Czy sama sobie obcięłaś włosy? Ekstra wyglądasz, super efekt. A ta osoba, która obcięła sobie włosy, odpowiada. Yes, the first time I cut my hair was when I was 15. W konkretnym czasie, wtedy, kiedy miałam 15 lat, pierwszy raz obcięłam sobie sama włosy. Past simple. A w tym pierwszym zdaniu widzimy, że jest jakiś skutek na teraźniejszość, bo teraz ma obcięte włosy i fajnie wygląda. I ostatnia para na dzisiaj, dwa zdania. Oh no, I haven't done my maths homework. Last week I didn't do my maths homework. Dlaczego jedno zdanie w present perfect, a drugie w past simple? Pierwsze najprawdopodobniej jest wypowiedziane tuż przed lekcją matematyki. Możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że ktoś sobie właśnie myśli, o rany, nie zrobiłem zadania z matematyki. I haven't done my maths homework. Za chwileczkę nauczyciel się powie, ja się w tej chwili stresuję, nie wiem, co zrobić. Biec po zeszyt, odpisywać od kolegi, nie, nie, nie wolno przecież takich rzeczy robić. Co to będzie? Zgłosić nieprzygotowanie. I haven't done my maths homework. Last week I didn't do my maths homework. To było w zeszłym tygodniu. Dlatego mówimy w past simple. Po prostu coś się wydarzyło wtedy i zostało zakończone wtedy. I didn't do my maths homework. No cóż mogę więcej powiedzieć, moi drodzy? Tak naprawdę trzeba ćwiczyć, ćwiczyć i ćwiczyć. Jeśli macie jakieś podręczniki, jeśli macie dostęp do jakichś ciekawych stron, na których znajdziecie więcej przykładów z zakresu present perfect i past simple, to bardzo, bardzo gorąco zachęcam do ćwiczenia, bo w ten sposób nauczycie się najlepiej. Ale myślę, że rozjaśniło Wam się to na tyle dzisiaj, że będziecie pamiętać na pewno, że present perfect jednak jest to czas teraźniejszy, jak sama nazwa mówi, więc jest on związany z teraźniejszością i na pewno musi być jakiś skutek na teraźniejszość tej czynności, tej sytuacji, tego zdarzenia, o którym mówimy. Natomiast jeśli określamy konkretnie, kiedy coś się wydarzyło, to już mówimy w past simple. Mogą też być takie sytuacje, I've done some shopping. Zrobiłam zakupy. Popatrz, ile tutaj jest toreb. I've done some shopping. I wtedy druga osoba się pyta, oh really? Which shop did you go to? Kontynuujemy już wtedy tą rozmowę w past simple, no bo czas zrobił nam się bardziej określony. Do jakiego sklepu poszłaś, kiedy robiłaś te zakupy? I've done some shopping. Oh, have you? Which shops did you go to? Or I've done some shopping. Oh, have you? What did you buy? How much did you pay? Jeśli kontynuujemy i już wiemy, kiedy to się wydarzyło, to wtedy będziemy mówili w past simple. Pamiętajcie, present perfect do sytuacji z niekonkretnie określonym czasem i w jakiś sposób zahaczająca o teraźniejszość albo mająca wpływ na teraźniejszość. Past simple, kiedy już wiemy dokładnie, kiedy coś się wydarzyło i stało. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie, chętnie odpowiem. Do zobaczenia w następnych odcinkach Lady in Black.